Cały ten rozdział, całe te zapisy e, tak naprawdę są tylko z jednego powodu. Państwo chcecie mieć kontrolę nad tym, kto się i w jaki sposób gromadzi. Nie samorządy, tylko wojewoda i pan minister Błaszczak, który będzie największym organizatorem zgromadzeń i demonstracji w Polsce pod, na mocy tej ustawy. I bardzo charakterystyczna jest pana, pana retoryka. Pan używa argumentów, wam zależy na awanturze, wam, wam zależy na, tym, na jakichś konfliktach. Jest, jesteśmy w przededniu rzeczywiście trzynastego grudnia. Czy pan pamięta, panie ministrze Błaszczak, jak minister spraw wewnętrznych w roku osiemdziesiątym pierwszym, w osiemdziesiątym drugim uzasadniał wprowadzenie godziny policyjnej? Nie, że ktoś komuś zrobi... Właśnie uzasadniał, że nie będzie konfliktów, nie będzie awantur, będzie spokój, nikt nikomu nie zrobi krzywdy. Panie ministrze, panie ministrze, panie ministrze, długą drogę pan przeszedł, drugą drogę pan przeszedł. Hańba, hańba!
Ja muszę ponownie zwrócić państwu uwagę i panu posłowi Nitrasowi, że jednak to nie było pytanie, panie pośle. Zwracam uwagę. Pan minister Błaszczak, proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, hańbą jest, panie pośle, porównywanie demokratycznej Polski z Polską reżimu Jaruzelskiego. To wy, to wy honorowaliście Jaruzelskiego. To wy uważaliście, że Jaruzelski jest człowiekiem honoru, tak jak Kiszczak. Proszę państwa, ta ustawa jest ustawą o rozwiązywaniu konfliktów. Przypomnijmy sobie sytuacje, jakie mają miejsce podczas procesji Bożego Ciała. Jak są tacy, którzy uważają, że mogą zakłócać procesję Bożego Ciała. Przypomnijmy sobie, państwo mówicie, państwo mówicie o tym, że ja kieruję się sympatiami politycznymi. pierwszego maja Lewica organizuje swoje pochody, będzie mogła je organizować, a nie będzie, nie będzie mógł na podstawie tych przepisów, zmienionych przepisów, blokować te pochody ktoś, kto ma inne poglądy. Przy czym ta ustawa daje swobodę wyrażania poglądów każdemu, każdemu, każdemu. Natomiast ta ustawa pozwala na unikanie konfliktów. Ta ustawa powoduje, że każdy może manifestować swoje poglądy, ale to nie oznacza, żeby dochodziło na ulicach Warszawy do burd. To nie oznacza tego. Przypomnę, że ten przepisy, te przepisy dotyczą promila, promila manifestacji, promila manifestacji. A więc to jest ustawa, która rozwiązuje konflikty społeczne. Dziękuję.
Dziękuję. Panu posłowi Nitrasowi zwracam uwagę, że zakłóca pan pokrzykiwaniem obrady Sejmu. Panie pośle, zwracam panu ponownie uwagę, że zakłóca pan obrady. Przystępujemy do głosowania.
Ja, ja z pokorą przyjmuję wszystkie uwagi przez pana marszałka kierowane do mnie, że ja łamię regulamin, naruszam zasady i w ogóle zachowuję się źle, ale nie wiem, po co pan marszałek się ogranicza. Może od razu to zgromadzenie uznać za nielegalne, panie marszałku. Przecież to jest dużo, dużo prostsze.
Panie pośle, proszę do rzeczy.
Ja wiem, że pana nasze słowa bolą, ale my nie mówimy w imieniu swoim.
Panie pośle, panie pośle,
My mówimy w imieniu ludzi, którzy boją się, boją się, że będą musieli za każdym razem zgodę na demonstrację uzyskać od pana ministra Błaszczaka i wiedzą, że nigdy jej nie uzyskają.
proszę odnieść się do poprawek od drugiej do piątej. Panie, panie pośle, przywołuję pana do porządku.
O to chodzi. Po to jest ta ustawa. Słucham, panie marszałku. A czy pan marszałek mógłby wskazać mi, przywołując do porządku, co złego zrobiłem?
Panie pośle, na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp trzy regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku.
No i co zrobiłem?
Proszę, jeszcze przez dziesięć sekund ma pan.
Czuję się przywołany do porządku, dziękuję.
Zwracam panu posłowi Rutkowskiemu uwagę, żeby nie pokrzykiwał, bo będę rozumiał, że chcecie państwo wprowadzić obstrukcję, a więc będę musiał podjąć decyzje regulaminowe. Dziękuję. Przystępujemy do głosowania.